Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W dzisiejszym odcinku Rosjanie wchodzą do Chromowa, dowództwo SBU zostaje otrute, a nasi rolnicy protestują na granicy z Ukrainą. W okolicach Bachmutu wojska rosyjskie weszły do Chromowa. Walki o tę wioskę działy się równolegle z walkami w samym mieście, przy czym chodziło tu bardziej jednak o blokadę posiłków niż zdobycie samej pozycji. Choć wtedy było tu dużo więcej oddziałów. Równolegle mamy walki na południe od miasta, Kliszcijiwka i okolice, no to już jest El Clasico. Ukraina zakończyła ewakuację rejonu kupiańskiego, rozpoczętą jakieś 2 miesiące temu. Jak dla mnie trochę długo, zważywszy na to, że większość zdrowych na umyśle mieszkańców i tak stamtąd zdążyła już wyjechać. No i ja nie wiem, co oni tutaj planują. Rosyjska strona zaczyna natomiast na większą skalę stosować systemy zagłuszania sygnału satelitarnego. Na tę chwilę na przykład system Starlink wysiadł w obwodach ługańskim, charkowskim i donieckim. I jest to już widoczne, bo wyraźnie spadła chociażby liczba materiałów potwierdzających na przykład pozycję poszczególnych stron. Po raz pierwszy chyba w historii tego konfliktu zaczynamy mieć do czynienia z prawdziwą mgłą wojny. Również warunki pogodowe się mocno psują, choć na tę chwilę mamy do czynienia bardziej ze spadkiem temperatur niż ze zwiększeniem opadów. Ta typowa dla ukraińskiej jesieni rasputnica, jaką mieliśmy chociażby w zeszłym roku, no tak na dobrą sprawę jeszcze nie nadeszła i już raczej nie nadejdzie. Co zabawniejsze, w Awdijiwce jest na tę chwilę cieplej niż w Kijowie, gdzie zazwyczaj to właśnie wschód Ukrainy ma najbardziej ekstremalne temperatury. I tak przy okazji temperatur, no to już zrozumiałem, dlaczego Abramsy pojechały akurat do regionu kupiańskiego. Chodzi o to, że mają one silniki na gaz, to znaczy, że mogą znosić niższe temperatury. Oczywiście czołgi na benzynę też mogą jeździć pod warunkiem, że mają benzynę mrozoodporną, a nie wiem, jak duże są jej zapasy po stronie ukraińskiej. Bo ich nie rafinerie, no to oczywiście produkowały takie paliwo, no bo to też jest kraj dosyć chłodny. Z tym, że są one uszkodzone, a większość tego przetworzonego paliwa, no to jednak teraz pochodzi z krajów cieplejszych. Na Ukrainie mamy kolejny tajemniczy zamach. Tym razem chodzi o SBU, a dokładnie o żonę Budanowa, szefa tej formacji. Obecnie leży ona w szpitalu z objawami zatrucia, czy przeżyje nie wiadomo. Razem z nią otruto jeszcze kilku pracowników samego biura. Szczegółów nie znamy, ale ja prawdopodobnie sądzę, że to był taki Jeden zamach, trucizna podana do jedzenia na jakimś bankieciku służbowym albo coś w tym stylu. Sam Kirill przeżył, nawet teraz pojawiają się plotki, że to on mógł być sprawcą. No ja osobiście w to nie wierzę. Pytanie teraz, czy przyczyna leży wewnątrz, czy na zewnątrz. No bo wśród tej elity kijowskiej już dochodzi do ostrych starć, a tego typu rozwiązywanie problemów to już jest ich tradycja. Choć może to być i robota samych Rosjan. No bo Budanow to akurat za dużo wrogów w Kijowie nie ma, przynajmniej oficjalnie. No chce kontynuacji wojny, słucha się przełożonych co do joty. Teoretycznie ci, co by chcieli zakończenia konfliktu, to by mogli go chcieć utłuc. No ale raczej on i tak dla nich pierwszym wyborem do ubicia nie jest. No a Rosjanie, no to wiadomo, raz, że to jest dowódca służb, dwa, że w ramach zemsty na przykład za te zamachy na różnych cywilów w Rosji. Oficjalnie to jest oczywiście część rosyjskiego planu. Mamy już nawet oświadczenia, że Moskwa aktywuje uśpionych agentów, bo nie może wygrać tej wojny zbrojnie. Pytanie, czemu taką decyzję wydali akurat 2 miesiące temu, a nie na przykład 3 albo nie wiem, od pół roku. W sumie obecny impas to się ciągnie jeszcze dłużej. Jak dla mnie, no to tutaj żadnego większego planu nie ma. No oczywiście agenci działają, ale z taką samą częstotliwością od początku wojny. A teraz po prostu no, więcej osób przejrzało na oczy. Jeżeli chodzi o chaos, no to tworzą go doskonale sami Ukraińcy. Chociażby takimi wypowiedziami. No bo mieliśmy chociażby kampanie rekrutacyjne swoją drogą, same w sobie dobrze robione, mówiące właśnie, że strach przed wojskiem jest rzeczą normalną, ale damy radę. A teraz na przykład wszyscy, co nie idą na rzeź z pieśnią na ustach, no to są ruscy agenci. W kraju też już nastał chyba jakiś czas rozliczeń, bo do głosu dochodzi znowu rzecznik prasowy Biura Prezydenckiego Andrii Leszczenko. Wygadał się w publicznej telewizji o tym, że sytuacja kadrowa Ukrainy jest fatalna. Jak sam stwierdził, są brygady, w których średnia wieku wynosi 54 lata. I teoretycznie można powiedzieć, że on to mówi, by usprawiedliwić nową turę poboru. Tyle, że jest to ciężko usprawiedliwić matkom tych wszystkich zgarnionych z ulicy ludzi, a podkopuje on wiarę w zwycięstwo tych, którzy to jeszcze łykają. Dodatkowo nie był on w tym studiu sam, a program na żywo też nie leciał, więc ktoś musiał wydać zgodę na transmisję. I jak dla mnie ma to po prostu zacząć oswajać ludzi z ideą jakiegoś rodzaju pokoju, no bo mimo wszystko w zwycięstwo to już chyba nikt tam nie wierzy. Swoją drogą mamy już pierwszy oficjalny apel o usunięcie Załużnego. Wystąpiła z nim parlamentarzystka z okręgu kijowskiego Mariana Beżula.
według której głównodowodzący nie ma nawet planu generalnego na następny rok. Co ciekawsze, zaraz potem pojawił się wniosek o usunięcie jej ze stanowiska, co oznacza, że raczej mówi prawdę. Jeśli tak, no to chaos tam jest jeszcze większy niż myślałem. Ministrowie państw NATO mieli się teraz spotkać, by omówić wstąpienie Ukrainy do sojuszu. Jak można się spodziewać, taka decyzja nie przeszła. Zamiast tego podobno w modzie jest teraz wariant szwedzki, czy taki jak miała do niedawna Finlandia, to znaczy kraj NATO bez NATO, z wystawieniem Zełenskiego, nowymi, teoretycznie bardziej ugodowymi ludźmi w rządzie i gwarancjami od poszczególnych państw sojuszu, coś ala porozumienia mińskie. Na nieoficjalną, ale jednak odpowiedź Rosji tym razem nie trzeba było jednak za długo czekać. Putin przemawiał bowiem na Światowym Kongresie Rosjan. No i poruszył też tam problem obecnej wojny. Jak sam stwierdził, jest ona kluczowa dla niezależności Rosji jako państwa, jak i samych Rosjan jako narodu. No generalnie zachodnich partnerów już nie ma od jakiegoś czasu, ale no przedstawienie tego konfliktu jako kwestii suwerenności, no to już z jego ust coś nowego. Ale co to oznacza? No proste, negocjacji po prostu nie będzie. To oczywiście komunikat do tych niedoszłych zachodnich partnerów, którzy teraz głowią się, jak tutaj dogadać się z Rosją, tak żeby się z nią nie dogadać. Jak dla mnie ta wypowiedź jest jak na dyplomację wyjątkowo stanowcza. Zresztą interesu żadnego w dogadywaniu się nie mają. Ukraina słabnie z dnia na dzień, tak jak i wsparcie. No za parę miesięcy będzie po sprawie. Na granicy polsko-ukraińskiej mamy protesty rolników. Od 23 strajkujący przepuszczali jeszcze po kilka ciężarówek na dzień, jednakże od 27 protest jest już całkowity. Odbywa się on na Podkarpaciu i jest przedłużeniem protestu z województwa lubelskiego, które trwa od 6 listopada. A co zrobiły polskie władze? Ano otworzyły awaryjne przejście graniczne dla Ukraińców, choć nawet tam na odprawę ciężarówki czekają kilkanaście godzin. A jakie są postulaty dla protestujących? Ano proste, wprowadzenie z powrotem licencji na przewozy z Ukrainy, za wyjątkiem pomocy humanitarnej i sprzętu wojskowego. Bo wbrew temu, co nasz rząd dumnie zapowiadał, to koniec końców zgodzili się oni na transport produktów rolnych przez teren naszego kraju. A wszyscy wiemy, jak u nas jest z przestrzeganiem przepisów. Jak już coś wjedzie, no to potem kontrole są jakie są.
Czy to czymś poskutkuje, nie wiem. Na pewno na razie już produkty rolne nie wjeżdżają. Teraz zmienia się rząd i będzie w nim teoretycznie PSL, więc będą może chcieli zachować jakieś pozory dbania o interesy rolników. Może. W sumie jakby nie patrzeć, to jest też w interesie wszystkich producentów żywności w Europie. Więc teraz jakby rząd chciał to jakoś siłą spacyfikować, to można się spodziewać zamieszek i w innych częściach Unii, więc ja bym na ich miejscu nie ryzykował. Pytanie, jak długo starczy protestującym sił, bo możliwe, że chcą wziąć ich po prostu na przytrzymanie, jak większość spraw unijnych. Natomiast ja tu widzę też w tym pewną szansę, bo jak mówiłem, przewóz towarów znacząco zmalał. Jeżeli się chłopów odpowiednio zorganizuje, to można taką blokadę ciągnąć w nieskończoność. I to by było naprawdę ciekawe rozwiązanie, no bo w praktyce postulaty rolników byłyby spełnione, bo Ukraińcy nic do Polski nie wwiozą, a z drugiej strony zarówno nasz rząd, jak i Unia zwyczajnie schowają głowę w piasek, co jest ich ulubioną czynnością, gdy przychodzi do jakiegoś kryzysu. Jak się Zełenski czy ktoś inny zacznie burzyć, no to się powie, że przepisy przecież są. A co do protestujących, no cóż, demokracja. Jako prezydent najbardziej demokratycznego kraju na świecie chyba rozumiesz, że nie można wsadzać ludzi za posiadanie swojego zdania, tak jak to robi Władimir Władimirowicz Putin, prawda? No i wtedy już nie ma co taki Zełenski odpowiedzieć i w sumie wszyscy są zadowoleni. Może nie idealne rozwiązanie, no bo ktoś tam musi jednak koczować pod tym przejściem, no ale nie można mieć wszystkiego. Swoją drogą ja pamiętam jeszcze, jak blokowano przejścia, ale na Białorusi. I wszyscy wtedy w mediach mało nie narobili pod siebie z rozkoszy. Tak żeby było śmieszniej, to też kilka dni temu zakończył się szczyt programu Zboże z Ukrainy. Uczestniczyło w nim 23 państwa. Listy nie udało mi się znaleźć, choć jakichś niespodzianek na niej nie było, bo już by o tym wszyscy trąbili. Jedyne, co się udało ustalić, to memorandum, gdzie powiedzieli, że głodzenie cywili jest złe. Czytaj, nic się nie stało. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Na pierwszym miało być 34 państwa, no więc to jest jednak spadek znaczny. Ukraina zawsze może przecież wrócić do umowy zbożowej, a na tę chwilę to świat w dużej mierze już zrekompensował sobie brak ukraińskiego zboża, chociażby rosyjskim. WHO przygląda się uważnie kolejnemu śmiertelnie niebezpiecznemu wariantowi wirusa COVID-19. Pamiętacie w ogóle jeszcze COVID-a?
Od jakiegoś czasu jest już o nim cicho, choć teraz panika związana z Rosją też mija, no a straszyć czymś trzeba. I nawet pseudonim już mu odpowiedni nadali, nie jakiś tam omikron czy inna grecka litera. Teraz mamy Eris, jak grecka bogini chaosu. I żeby nie było, bo już mi w komentarzu zarzucili bycie covidowym denialistą, jeden z członków mojej rodziny był wśród pierwszych ofiar śmiertelnych tej choroby, więc ja doskonale wiem, co to jest. Ale wiem też, że osoba dorosła ze zdrowym organizmem jest w stanie tę chorobę spokojnie przejść. Większość z Was pewnie to już zrobiła, część mogła nawet o tym nie wiedzieć. I całe te rezerwowanie stadionów, zamykanie lasów, cmentarzy i inne gówna, no to było przegięcie. A i tak przy okazji, drażni mnie mówienie u niektórych ludzi o czasach przed covidem i po covidzie. To nie narodziny Chrystusa, by od tego jakąś nową erę wprowadzać. W ostatnim odcinku mówiłem też o przejętym izraelskim tankowcu. Amerykanie jednak go ostatecznie odbili, choć dwa poprzednie nie miały tyle szczęścia. W strefie Gazy trwa teraz zawieszenie broni i o dziwo wszystkie strony się do niego względnie stosują. Możliwe, że rzeczywiście trwają tam teraz jakieś poważniejsze rozmowy pokojowe. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.